No, tu był dom, który też Niemcy mieszkali, to był ich własny dom i była mleczarnia niemiecka. Znaczy Niemcy mi prowadzili tą mleczarnię. I ja pamiętam, że moja gosposia mi dała pieniążki, ja miałam 6 lat i mówi: słuchaj, idź kup masło i mów halb Pfund Butter. A jak ja doszłam do tego sklepu, do tej mleczarni, to powiedziałam halb Pfund Mutter. To pamiętam, że ta Niemka obsługiwała po niemiecku. To była starsza pani. Czubek się nazywa. Was du wollen? Tak do mnie, pamiętam. A ja troszeczkę się zawstydziłam, bo widziałam, że coś tu niedobrze powiedziałam. No i tak, także jednak Niemcy czuli się bardzo dobrze w Polsce i to byli bardzo dobrzy sąsiedzi. Tylko to, że pamiętam, zawsze moja mama mówiła, że Czubka synowie przyszli nas wywieźć do obozu w czarnych mundurach, SS-mani i sąsiedzi, ale ojciec Czubek nie, ten ojciec. Oni tak przyszli i a potem przyszła policja, pamiętam, bardzo dużo tych było, tych SS-manów. Prowadzili nas jak bandytów do tego dworca pod karabinami, jakbyśmy mieli uciec.